Ok, tutaj prosiłem kolegę Niemca, żeby pomógł mi tutaj czytać te słowa poprawnie. Zobaczymy, czy nam się uda, tego jest dość dużo. Dobrze. Eisbein.
Das Eisbein.
Noga wieprzowa po poznańsku. Anzug.
Der Anzug.
Ubranie męskie. Antrejka.
Das Entree.
Przedpokój. Bachać się.
Der Bach.
Und baden. Ja, das ist der Bach und baden. Ah, du hast kleine Foto. So, zusammen ist bachać się.
Ah, Baden.
Okay. Next. Bamber.
Bamberg.
Chłop. Bana.
Die Bahn.
Pociąg. Biksa.
Die Büchse.
Puszka. Blauka.
Blau machen.
Ja. Brecha.
Das Brecheisen.
Breszka.
Brecher.
Bryle.
Die Brille.
Bubek.
Der Bube.
Cuk.
Zug.
Drach.
Der Drache.
Dreyfus.
Der Dreifuß.
Durch.
Durch.
Elwa.
Die Elf.
Famula.
Die Familie.
Fefry.
Der Pfeffer.
Fojer.
Das Feuer.
Frechowny.
Frech.
Futer.
Das Futter.
Futrować.
Futtern.
Ja.
Futtern.
Garować.
Gären.
Gimela.
Der Müll.
Giskana.
Die Gießkanne.
Gisnąć.
Gießen.
Glaca.
Die Glatze.
Glajcować.
Glätten.
Glajchować, o. Glecen, okej. Glanc.
Glanz.
Glancejki.
Der Glashandschuh.
Haczka.
Die Hacke.
Hajcować.
Heizen.
Hajtać się.
Heiraten.
Hakać.
Hacken.
Hazaj.
Der Hase.
Heksa.
Die Hexe.
Jaczka.
Die Jacke.
Jaka.
Die Jacke.
Kanka.
Die Kanne.
Kasta.
Der Kasten.
Kipa.
Die Kippe.
Kis.
Der Kies.
Kista.
Die Kiste.
Klamerka.
Die Klammer.
Klamot.
Die Klamotte.
Klapsztula.
Die Klappstulle.
Klara.
Die Klare.
Klunkry.
Klunker.
Knyf.
Der Kniff.
Korbal.
Der Kürbis.
Luft.
Luft.
Lumpy.
Der Lumpen.
Majsel.
Der Meißel.
Naszagę.
Die Schräge.
Nudle.
Die Nudel.
Nyga.
Die Mugge.
Rodle.
Rodelschlitten.
Ja. Räuber.
Der Räuber.
Rucksack.
Der Rucksack.
Rychtyk.
Richtig.
Ryczka.
Die Ritsche.
Snelka.
Schnell.
Szabel.
Schabel.
Szabelek. O. Ja.
Schabelbohne.
Szagówki.
Die Schräge.
Szneka.
Die Schnecke.
Szneka z glancem, sznekę mit der Glanz. Ja. Okej. Sznupa.
Die Schnuppe.
Sznytka.
Die Schnitte.
Szpycnąć.
Spitzeln.
Szrajbnąć.
Schreiben.
Sztekiel.
Der Stecken.
Sztender.
Der Ständer.
Sztramować się.
Stramm stehen.
Sztrykować.
Stricken.
Szypa.
Die Schippe.
Taszka.
Die Tasche.
Tytka.
Die Tüte.
Usiąść się.
Sich setzen.
Uszporać.
Sparen.
Weko.
Das Weckglas.
Westka.
Die Weste.
Węborek. Ambar? Nein, okej.
Amber, okay.
Amba, okej. Widziałem go siedzieć.
Ich habe ihn sitzen gesehen.
Winkiel.
Der Winkel.
Wuchta.
Die Wucht.
Wyrychtować się.
Sich richten.
Zojcha.
Die Seuche.
Cuk.
Zug.
Zynder.
Der Sünder.
<laughs> Okej, vielen Dank.
Da sind aber ein paar Sachen drauf, die...
Z tym wiadrem tutaj na przykład kolega mówi, że to jest po prostu błąd w tym tekście, że jest, my tu mamy Eimer powinno być, a nie Ambar, nie? Że tu był błąd jakby w tekście. O, jako Berlińczyk od urodzenia.
Das ist
A komar jest Mücke, a nie tak jak tutaj było podane po poznańsku, że to się wzięło od nyga die Mügge. To jest błąd też w tekście. Co do antrejki, tutaj właśnie kolega mówi, że to bardziej pochodzi z francuskiego, a tutaj się bardziej by powiedziało właśnie, że garderoba, tak jak u nas, nie? Czyli to pierwsze pomieszczenie, gdzie ściągamy ciuchy, czyli przedpokój to będzie bardziej uważane jako garderoba oder Flur, a nie antrejka.
Flur. Flur.
Antrejka to bardziej jest francuskie. A co do bamberki, to kolega właśnie nie wiedział w ogóle, co to znaczy bamberka. To wyjaśniłem, że chodzi o tej miejscowości, skąd właśnie przybyli do nas, prawda? No i dopiero wtedy jakby było to jasne, nie? A tak nie. Więc musiałem to jakby doprecyzować. Zapomniałem jeszcze trzech słów zapytać kolegi, więc poprosiłem koleżankę o pomoc. Pierwsze słowo po poznańsku. Kwirlejka.
Der Quirl.
Oznacza montewkę. Drugie słowo po poznańsku, lajsnąć sobie coś.
Sich etwas leisten.
Czyli zafundować sobie, sprawić coś. I ostatnie słowo po poznańsku, lofry.
Die Läufer.
Czyli albo drugie, zweite,
Die Lauferei.
co u nas po prostu wyszło jako włóczenie się, wałęsanie się po poznańsku. Dobra, to na tyle. Pozdrawiam.